CAL. Odkryj siłę społeczności.
PACA 40 to coś więcej niż jedna z warszawskich ulic. PACA 40 to pierwsze w Warszawie centrum społecznościowe. Działa na Grochowie, ale nie tylko mieszkańcy Grochowa mogą tu przychodzić i odkrywać siły społeczności.
Szanowni Państwo, jest mi bardzo, bardzo miło powitać wszystkich Państwa na PACA 40 w miejscu akcji. Jest to miejsce prowadzone przez Centrum Wspierania Aktywności Lokalnej CAL, Stowarzyszenie. Jest ono współfinansowane ze środków Miasta Stołecznego Warszawy.
Dnia 24 kwietnia 2013 roku wystartowało na warszawskim Grochowie pierwsze centrum społeczne założone przez Centrum Wspierania Aktywności Lokalnej CAL we współpracy z Warszawskim Centrum Komunikacji Społecznej i władzami dzielnicy Praga Południe. W otwarciu wzięli udział mieszkańcy Warszawy, w większości mieszkańcy dzielnicy Praga. Centrum Wspierania Aktywności Lokalnej CAL od ponad 10 lat tworzy przestrzeń spotkań i zaprasza do dyskusji, uważając, że praca animacyjna jest kluczowym elementem każdego działania w sferze publicznej, a zmiana społeczna zawsze zaczyna się w lokalnej społeczności. Jest to możliwe dzięki uruchomieniu potencjału drzemiącego w ludziach. Odkryj siłę społeczności. To hasło CAL, które w najbardziej trafny sposób definiuje całe przedsięwzięcie. CAL to ogólnopolskie stowarzyszenie, które od 2000 roku działa na rzecz rozwoju społeczności lokalnych w całym kraju. Podstawową formą działania jest wspieranie i edukowanie animatorów społecznych, czyli osób i instytucji z różnych sektorów i dziedzin życia publicznego, które angażują do działania środowiska lokalne, skupione wokół wspólnego miejsca lub sprawy. Opracowaną przez CAL skuteczną i uniwersalną metodę ożywiania społecznej energii nazywamy animacją społeczną. Obejmuje wspieranie aktywnych społeczności poprzez przygotowane do tej roli lokalne instytucje publiczne, promowane pod wspólną marką CAL – Centra Aktywności Lokalnej.
Wzorem do utworzenia Centrum Społecznego na PACA 40 była brytyjska organizacja Toynbee Hall, założona przez akademików z Oksfordu w końcu XIX wieku, działająca w trudnym środowisku londyńskiego East Endu. Siłą organizacji są tam wolontariusze, którzy wspierają na co dzień kadrę specjalistów.
We involve volunteers in pretty much every Toynbee Hall project.
Pozyskujemy wolontariuszy do każdego z możliwych projektów i na różnych poziomach. Mamy wolontariuszy pomagających w recepcji, wolontariuszy doradców, wolontariuszy trenerów pracujących z młodzieżą.
Volunteers bring a lot of passion.
Wolontariusze robią wszystko z pasją i zaangażowaniem. Są niezwykle oddani swojej pracy.
I work with.
Pracuję z wolontariuszami, którzy prowadzą warsztaty fotograficzne dla nieletnich matek. Eksperyment łączenia pracy lokalnej z pracą środowisk akademickich sprawdza się w Wielkiej Brytanii już od 125 lat. Czas, aby zaczął sprawdzać się u nas, twierdzą twórcy Centrum Społecznego na warszawskim Grochowie. Centrum Wspierania Aktywności Lokalnej CAL pragnie z pomocą wykładowców i studentów wyższych uczelni wdrażać pomysły na odkrycie potencjału mieszkańców Grochowa i okolic, wschodniego brzegu Wisły. W działania aktywizujące włączeni są nie tylko pracownicy wyższych uczelni, m.in. Uniwersytetu Warszawskiego i Collegium Civitas, lecz również przedstawiciele lokalnych władz, część Urzędu Miasta Warszawa oraz burmistrz dzielnicy Praga Południe. Przyjazne miejsce, utrzymane w industrialnym charakterze, jest przeznaczone dla mieszkańców, sąsiadów i organizacji pozarządowych na spotkania oraz dla aktywistów mających pomysł na to, jak ożywić środowisko lokalne. Biblioteki, szkoły i domy kultury to naturalni partnerzy Centrum Społecznego. Kadra lokalnych instytucji publicznych może odegrać kluczową rolę w animowaniu społeczności Grochowa. Centrum Społeczne na PACA 40 w pobliżu Ronda Wiatraczna daje możliwość wykorzystania atutów stolicy wszystkim jej mieszkańcom, którzy znajdą tu inspirację do swoich działań, a nie gotową ofertę. Centrum stanowi punkt wyjścia dla wielu pomysłów, których źródłem i realizatorem przy wsparciu pracowników CAL będzie aktywna społeczność Grochowa, dzielnicy wyrazistej, z charakterem, choć czasem i z problemami. Przeniesienie najlepszych pomysłów i atrakcji do centrum społecznego uwolni potencjał społeczności lokalnej. Do współpracy zaproszone są organizacje, które wypracują pole do rozwoju mieszkańców w obszarze kultury, sportu lub innym równie atrakcyjnym. Przestrzeń jest udostępniana nieodpłatnie po uzgodnieniu terminu. W chwili obecnej działają w centrum m.in. pracownia Montessori, strefa rodzinna, klub sąsiedzki, biblioteka sąsiedzka, integracyjny klub szachowy oraz pracownie rękodzieła artystycznego. Dla niepełnosprawnych mieszkańców Warszawy przewidziano m.in. kursy językowe. Otwarcie Centrum Społecznego w kwietniu 2013 roku pokazało, jak wiele potencjału tkwi w lokalnej społeczności oraz jak wielka jest potrzeba podjęcia takiej inicjatywy, działania które z dnia na dzień będzie przybierać na sile i znaczeniu.